siedemset sześćdziesiąt pięć, rezerwat Wielistowskie Łęgi. Tabliczka dostrzeżona gdzieś w gęstwinie poza drogą. Tam dopiero jest droga. No i musiała się znaleźć jako, jako bohaterka tego nagrania. Brzegi tego, tych łęgów to buki, to buki bardzo dorosłe, duże i okazałe i przepiękne. Czasami zdarzają się też dęby, którym nic nie brakuje, na przykład ten. Obok tego buka taki dąb, jeszcze trzyma liście. A od źródlisk wielistowskich trochę kluczenia, trochę szukania. No i to szczęśliwe spostrzeżenie tablicy. Jest rezerwat. Ten łęk porośnięty olszami. Mokry, grząski. Nikt nie odmówi mu malowniczości, no bo cały czas są jakieś, ups, błoto, wąwozy. Muszę chyba się troszeczkę wycofać. A strumyki, wąwozy, olsze, czasami sosna, brzozy. Co my tu jeszcze mamy? Olsza, która wyrzeźbiła sobie głowę niedźwiadka, strumień. Tutaj buk, a tu grab. Grab powalony, już ten najstarszy jego człon. No nie wiem, może jeszcze nie suchy, ale te gałęzie są w pełni żywotne. Superowo. I jego sąsiad, z którego wyrasta tylko jedna odnoga i to przy samych niegdysiejszych korzeniach. Łęgi Wielistowskie. Do zobaczenia.